Witam, witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Przychodzę dzisiaj do Was z takim tematem. Jaka jest przyszłość tej relacji? Na Lenormand zobaczymy potencjał tej relacji i też to będą rady, co nam doradzą karty, jeżeli chcecie na przykład tą relację rozwijać. A na tarocie sprawdzimy, co może się wydarzyć między Wami do miesiąca czasu. Ale kochani, jeżeli widzicie, że miesiąc czasu Wam nie odpowiada, ten czas nieaktualny dla Was, możecie tutaj ustalać swój czas. I zrobimy dzisiaj na cztery opcje. Jaki jest potencjał tej relacji? Co trzeba wiedzieć wszystkim, kto wybrał jedynkę? Raz. Wszystkim, kto wybrał dwójkę. Wszystkim, kto wybrał trójkę. I cztery. Wybieracie. Pamiętajcie, że można wybrać więcej niż jedną opcję i można też sprawdzić różne osoby. Mhm. I zaczynamy od jedyneczki. Jaki jest potencjał tej relacji? Jedynka. Karty mówią Wam o tym, że jest tutaj potencjał na związek poważny, jest potencjał na ślub, na relacje, w której będą zobowiązania. Jako rada karty Wam radzą, tutaj potrzebne rozmowy, mądre rozmowy. Rozmowy takie, wiecie, gdzie nie ma zbędnych emocji, gdzie jest jakby wyważone wszystko. Być może dla niektórych rada jest potrzebna. I jakby karty mówią o tym, że potencjał tutaj jest na poważną relację. Albo już jesteście w związku z tą osobą, w poważnym, tak? I tutaj karty radzą Wam a, zwrócić uwagę na komunikację, tak? Jak rozmawiacie? A, zobaczymy, co karty Wam powiedzą na najbliższy miesiąc. Co może pomiędzy Wami się wydarzyć w najbliższym miesiącu? Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę.
Hmm. Tutaj może być jakaś aktywność ze strony tej osoby. Też jeżeli były jakieś problemy, na przykład nie mogliście jakiegoś wyboru dokonać, to to, to coś może ruszyć, tak jakby. U niektórych też karty pokazują wyjazd, że możecie gdzieś pojechać, albo ta osoba może do Was przyjechać. To może być, kochani, niekoniecznie jakiś wyjazd daleko, to może być blisko, nie wiem, jakaś galeria, cokolwiek. Też jeżeli Wy już w stałym związku jesteście z tą osobą, to karty Wam radzą w tym miesiącu na aspekt jakiś materialny i bytowy zwrócić uwagę, ponieważ to może wyzwać jakieś takie zakłócenie tutaj, że no, trzeba będzie albo, a wiecie, zastanawiać się to albo to, to, to albo to. Jak Wy będziecie siebie czuli w tej relacji, tak? Wasze samopoczucie. Też ja bym powiedziała, że możecie tutaj w tym miesiącu poczuć wsparcie od tej osoby, tak? Jakby ta osoba chciała dla Was coś zrobić przyjemnego. Jak Wy będziecie siebie czuli w tej relacji? Ja mam takie uczucie, że Wy tutaj się skupiacie na sobie, na swoich jakich potrzebach, na swoich, nie wiem, praca, cokolwiek, tak? No i niezła pozycja. Też u niektórych może być tutaj, że jeżeli Wy już jesteście z tą osobą w relacji, to tutaj jakichś bytowych, wiecie, problemach, na jakichś bytowych, no może nie problemach w ogóle, na rzeczach bytowych, o rzeczach materialnych. Generalnie Wy tutaj macie jakąś taką silną pozycję w tej relacji. Jak będzie wyrażać siebie ta osoba druga? No, ja bym powiedziała, że ta osoba będzie potrzebowała jakiejś waszej uwagi, będzie spróbowała zwrócić na siebie uwagę. Być może to nie taki, nie taki sposób, jak wy oczekujecie, ale no tutaj widzicie, gra on dlatego, żeby co, żeby coś dostać, żeby zwrócić na siebie uwagę. No i tutaj dla czegoś u was, jeżeli mm, dla was to aktualny aspekt materialny i bytowy, dla niektórych. Być może u niektórych też zawodowy. Jeżeli wy pracujecie z tą osobą, to tutaj może być albo sprzeczka, albo jakby każdy będzie miał swoje zdanie względem jakichś spraw takich albo zawodowych, albo bytowych, albo w ogóle każdy będzie miał jakby swoje zdanie, każdy będzie miał swoje spojrzenie na jakąś sytuację. Ale to karty nie pokazują jako kłótnię, tylko jako, no każdy zostaje przy swoim, przy swoim zdaniu. No i karty Wam radzą też w tym miesiącu zwrócić uwagę na tą osobę, ponieważ może ta osoba siebie wyrażać, tak, pokazywać siebie, może chcieć przyciągnąć Waszą uwagę, ale robić to w taki sposób, żeby jakby tego, dla Was to takie może pokazać się albo nieznaczące, albo Wy możecie tego nie zauważyć.
Tak, tak to wygląda. Dla jedyneczki piszcie, co u Was i z Wami się żegnam. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Co dla dwójki? Co dla dwójki? Jaki jest potencjał? Kochani, tutaj karty pokazują, że potencjał tutaj może być na rodzinę, na jakąś relację dość poważną. Gniazdo mówi o bociany, o rodzinie, ale tutaj albo relacja jest jakaś karmiczna, albo są tutaj jakieś poważne przeszkody ku temu przy karcie krzyż, które trzeba pokonać, zanim by tutaj poszło w takim kierunku poważnym. Mhm. Tutaj jakaś karma do pokonania, do przerobienia jest przed Wami. Też tutaj u niektórych, może u Was, to dla niedużej ilości ludzi, jakby potencjał tej relacji, może u Was się zmienić miejsce zamieszkania albo coś w tym rodzaju, z mieszkaniem, coś z zamieszkaniem powiązane w tym kierunku. No i też mogą być i wspólne dzieci u Was z tą osobą, tak? Albo już macie wspólne dzieci z tą osobą. Karta Krzyż mówi o karmie, czyli tutaj trzeba robić zawsze wgląd w siebie, co my możemy zrobić, tak? Bo zawsze, jeżeli sytuacja karmiczna powstaje, to też my mamy na to wpływ, to jakby prawo przyczyny i skutka. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Bardzo ważne wtedy wyciągać wnioski. Tak, bo karma, bo często mówią karma to moja karma. Nie, karma ona po prostu odlatuje, odpracowuje się w momencie zrozumienia. Jak tylko wy zrozumiecie, co trzeba przestać robić, albo co trzeba robić inaczej, tak? I troszeczkę przechodzicie na te inne tory, ona odchodzi, tak jak ulga następuje. Zobaczymy na najbliższy miesiąc, co może pomiędzy wami się wydarzyć dla wszystkich, kto wybrał dwójeczkę. Co może się pomiędzy wami wydarzyć? No zobaczcie tak, jeżeli kontaktu nie ma, to karty pokazują, że mężczyzna będzie wam demonstrować, że mu nie zależy, że on jest popularny, że on tutaj otoczony kobietami, że ma piękne, niesamowite życie, a tak naprawdę to nie jest. Zobaczcie, siedzi, nikogo dookoła nie ma, pusty stolik i sobie człowiek fantazjuje, człowiek w jakichś iluzjach. Powiedzmy, jakiejś aktywności dużo ja nie widzę, ale jeżeli u was jest kontakt, to jakby karty pokazują, że tutaj u was Że możecie spędzać czas na przykład, mogą być u Was na przykład jakieś gości, albo możecie przebywać wśród innych ludzi. No i karta tutaj mężczyzna wyszedł, może mężczyzna wasz ustalać, próbować jakieś swoje zasady, będzie chciał siebie pokazać. Weźmiemy tutaj Wam jeszcze, co może pomiędzy Wami się wydarzyć w najbliższym miesiącu. Wam trzeba zwrócić uwagę, może Was ktoś sprawdzać, jeżeli Wy na przykład macie coś do ukrycia, tak, albo u Was będzie chęć sprawdzić na przykład swojego mężczyznę tutaj, dowiedzieć się więcej być może czegoś, czego nie wiecie, jakieś sprawdzanie tutaj, zaglądanie jest. Zobaczymy, jak będziecie siebie czuć. Jak będziecie siebie czuć w tym miesiącu względem tej relacji. Mhm. Jak będzie wyrażać siebie mężczyzna? No mężczyzna tutaj mało aktywny, widzicie, jakby śpi, coś tutaj, jakby zmęczenie jakieś. Jest ryzyko, że mężczyzna może być tutaj w tym miesiącu mało aktywny i <clears throat> taki troszeczkę no, śpiący. Nie koncentrować się bardziej na swoich jakichś takich potrzebach, tak? Też tutaj jak wy siebie będziecie, będziecie czuć. Generalnie wy będziecie czuć wsparcie od tej osoby w jakiś sposób, szczególnie jeżeli tutaj dzieci macie, tak? To jakby ta osoba się dokłada, wam pomaga. Tak nie jest, tak? Jeżeli u was nie ma dzieci, że u was na przykład jest jakaś odległość pomiędzy wami, to u was może być poczucie, no, że jakby widzicie potrzeby tej osoby, także wam ta osoba byłaby potrzebna, żeby poczuć takie wsparcie. No. Tak to wygląda. Weźmiemy dla, wam, dla was kartę rady, dla dwójeczek. Wam trzeba skupić się na sobie. Zobaczcie, wyszła królowa tutaj kielichów. Zrobić coś przyjemnego dla siebie. To, co was ucieszy, to, co lubicie, tutaj jakieś pozytywne emocje wam potrzebne, pozytywne wrażenia. Mhm. Tak to się pokazuje dla dwójeczki. Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Piszcie, co u was, dwójeczki. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Numer trzy. Co u was?
Jaki potencjał jest tej relacji? To może być relacja, zależy od tej pozycji, od tej, jakby od tego poziomu, na którym teraz jesteście. U niektórych to może być przyjacielska relacja, że możecie być przyjacielami. Ale jeżeli pytacie o relację romantyczną, to tutaj jest szansa na taką relację, gdzie będzie dużo zaufania, gdzie będzie wsparcie siebie nawzajem, gdzie będziecie kolegami dla siebie, a to jest najważniejsze. Takie relacje, one najsilniejsze, kiedy nie ma, wiecie, szaleństwa jakiegoś, ludzie rozumieją siebie, ufają sobie nawzajem, takie relacje są najszczęśliwsze i naj, um, najsilniejsze, najmocniejsze. Też karty, jeżeli tutaj patrzeć jako radę, to Wam tutaj potrzebne zaufanie na tą relację. Też gwiazdy mogą mówić o tym, żeby cel, wybrać cel, czego Wy chcecie, tak, od tej relacji. Hmm, zaufanie. No, tak mi się pokazuje. Też może, jeżeli na przykład teraz kłótnia albo coś niejasnego u Was, może polubownie się załatwić, tak, i będzie spokój, będzie porozumienie. Tak mi karty pokazują. No też może być jako rada, tutaj trzeba w tej relacji takie przyjacielskie, tak być przyjacielami, tak rozumieć na przykład być może czym się interesuje wasz partner, partnerka, tak, żeby tutaj było wam o czym porozmawiać jako przyjacielam. To może waszą relację wzmocnić wtedy. Zobaczymy, co może się wydarzyć pomiędzy wami do miesiąca czasu. Co może pomiędzy wami się wydarzyć do miesiąca czasu? Ojej. No, kochani, tutaj jeżeli były kłótnie, bo tutaj takie karty wyszły, może tutaj coś się wyjaśnić. Karty was odradzają od jakichś poważnych takich, wiecie, wyjaśnień, od chęci zawalczyć, udowadniać coś, skłonić partnera albo partnerkę do czego, czego wy chcecie. Ponieważ tutaj miecz złamany, miecz jakby może się złamać. Może wam to się nie udać, tak, jeżeli będziecie próbować tam udowodnić tak i tak. A, no zobaczę, ja wezmę tutaj więcej kart, bo to wyszło bardzo ciekawie.
Tutaj może być też taka jakaś gra, także nikt nie chce swoich uczuć pokazać, tak? Może tutaj też brakować jakby jakiejś takiej równowagi między braniem a dawaniem. Każdy ma swoje, jakby nie mogliście się dogadać, tak. Wezmę jeszcze tutaj troszeczkę więcej, co pomiędzy wami może się wydarzyć do miesiąca czasu. No tak. Znaczy, jeżeli kontaktu nie ma, tak, to karty mi pokazują, że tutaj może być jakiś minimalny kontakt, mało uczuciowy. Osoba tutaj może gdzieś się skupia na jakichś, na jakichś przyjacielach, na jakichś swoich, wiecie, na, na życiu przyjacielskim, na życiu zawodowym. I być może dlatego karty doradzają, jeżeli tutaj tą relację chce, chcecie rozwijać, to trzeba tutaj jakby z tą osobą się zaprzyjaźnić, żeby być takim przyjacielem albo przyjaciółką też, no nie to, żeby nie, nie być w tej sferze, jak to się nazywa, sfera, ojejku, nie wiem to powiedzieć po polsku, nie, nie o to chodzi, żeby zostać taką przyjaciółką, z którą można mieć bliskość i sobie później znikać, nie, tylko żeby nawiązać taki kontakt, żeby mieć wspólne tematy. O to chodzi. Um, mhm. Jeżeli wy z tą osobą jesteście razem, u was jest w miarę wszystko w porządku, to tutaj karty mówią, że partner albo partnerka może tutaj skupiać się na jakimś życiu przyjacielskim bardziej, gdzieś od was się oddalać, wam to może się nie podobać, tak? Tutaj ta karta mówi, że wszystko się ureguluje, nie osądzajcie za bardzo, spróbujcie zrozumieć też potrzeby tej osoby, ale granice, powiedzmy, <laughs> zdrowe też trzeba wystawić. Jeżeli to już zakłóca wasz spokój, tak, w jakiś sposób to was rani, to trzeba to oboznaczyć, tak, tylko nie, nie, nie walką, bo to stworzy się kłótnię i wy po prostu no, pójdziecie na gorszą taką pozycję i możecie siebie źle czuć poprzez to. No, zobaczymy, jak wy siebie będziecie czuć w tej relacji. Jak wy będziecie siebie czuć w tej relacji w tym miesiącu. No wam jakby czegoś brakowało, taki troszeczkę smutek, tak? Być może wy chcecie bardziej romantyzmu, żeby było bardziej piękne, tak? Gdzieś możecie partnera swojego albo partnerkę osądzać, że brakuje tego i tego, ja bym chciała <laughs> więcej kwiatków, więcej uczuć, tak? A tutaj widzicie, człowiek w masce poszedł się bawić tam z przyjacielami, z jakimś piwkiem. No, Zobaczymy, jak mężczyzna będzie siebie wyrażać w tym miesiącu. Oj, no mężczyzna, on potrzebuje jakieś, widzicie, towarzystwa. Niekoniecznie, że tutaj chodzi, no jeżeli u Was w Waszej parze miały miejsca, powiedzmy, zdrady albo coś takiego, albo jakieś kłamstwa, to karta ta może o tym mówić, że jakby na to trzeba zwrócić uwagę, ale to dla niedużej ilości osób. Jak najbardziej, najwięcej ta karta mówi o takim, o jakimś takim przyjacielstwie, tak, o to, że potrzebuje ludzi, potrzebuje na siebie zwrócić uwagę, potrzebuje jakichś kontaktów, zabawy jakiejś. Tak, może gdzieś być wśród innych ludzi więcej niż po prostu z wami spędzać czas, tak to wygląda. No, to było dla, dla trójeczki. Piszcie, co u Was. Z Wami się żegnam. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. I numer cztery. Zobaczymy, co u Was, jaki potencjał jest przed Wami. U Was karty mówią, że jest potencjał na relację stabilną, na relację trwałą, być może na wspólny dom, być może na kupno wspólnego domu, nawet dla niektórych. Karta, książka mówi o tym, że potrzebna tutaj, jeżeli Wy chcecie dalej tą relację rozwijać, potrzebna jakaś mądrość, jakaś wiedza tutaj. Mm. Mhm. Być może ta karta też mówi pomoc przodków, tak? Dogadywać się z przodkami, <laughs> z rodziną waszego partnera albo partnerki. No to może być taka rada. Mhm. Albo być może nawet wiedza książkowa, tam psychologiczna o tym, jak zbudować trwałą relację, o tym, jak rozmawiać, jak, co jest potrzebne. To też jest w naszych czasach jest bardzo aktualne. Dużo takich informacji, to naprawdę pomaga. Tylko kiedy to stosujemy, tak? Bo czytać to można dużo czytać. I zobaczymy, co może pomiędzy Wami się wydarzyć. No, kochani, u niektórych, ja muszę to też powiedzieć, jeżeli u Was jakaś to jest relacja zakazana, bo tutaj wyszedł nocny dom chyba, tak, nocny. I książka, może u Was jest potencjał na e, związek w ukryciu, na jakiś romans, tak, na jakieś spotkania w nocnym domu.
Też u niektórych to może być internetowa, na internetową jakąś taką relację też. Pisanie może być, będąc w domu. Co może pomiędzy Wami się wydarzyć do miesiąca czasu? Co może się wydarzyć pomiędzy Wami do miesiąca czasu? Mhm. Zmywam jeszcze jedną kartę. Tutaj mam takie odczucie, że mogą być dość poważne zmiany u Was. Coś może tutaj, coś może się skończyć, jakieś etapy, możecie pójść w nowe. Też mam takie odczucie, że tutaj mogą Wam namieszać, na to trzeba uwagę zwrócić, inne ludzie. Tutaj może być cokolwiek, tak, że ktoś Wam na przykład podgaduje, że ta osoba niewłaściwa, albo tej osobie ktoś podgaduje. Inne osoby tutaj mogą wchodzić w grę. Też karty pokazują, że może być tak, jeżeli u was, Wy jesteście w relacji z tą osobą, na przykład mieszkacie razem albo się spotykacie, u Was jest kontakt, wszystko w porządku, to tutaj może być u Was jak impreza, być może coś takiego fajnego, możecie przebywać wśród um, innych ludzi. Też mam takie odczucie, że tutaj um, albo u Was będzie potrzeba, chęć sprawdzić jakąś moralność waszej osoby, ponieważ Wam albo zazdrość jakaś może się wzbudzić, albo po prostu w jakichś innych kwestiach. Może być u Was strach, że coś no, się robi niemoralnie, o tak, takie mam odczucie. Albo, kochani, odwrotnie. To ta osoba może tutaj próbować Wam jakoś Was sprawdzać, albo Wam wmawiać, że Wy coś źle robicie, tak, że tutaj jak widzicie, ona się modli, jakby mm, może być tutaj tak, ja po prostu podam wszystkie jakby mm, interpretacje, co do mnie idą. Albo ta osoba sama coś robi nieodpowiednio, próbuje Wam jakby wmówić, że a spójrz na siebie, czy ty, czy ty wszystko dobrze robisz, jakby tutaj jakby osoba próbowała was sprawdzić w czymś, albo pokazać, że wy coś robicie źle. Tak, takie dziwne energie tutaj idą na czwórkę. No. Ja wezmę jeszcze tutaj kilka kart, bardzo ciekawie wychodzi.
Tutaj jakieś sprawdzanie, jakieś gierki mogą być. Dla niektórych, nie dla wszystkich. Jeśli dla waszej pary to nieaktualne, wiadomo, to nie dla was. No widzicie, tutaj mężczyzna jakby siebie nie chce pokazać, widzicie? W masce. On i kroki jakieś robi, tak, jakieś czyny tutaj wykonuje, ale w masce, czyli jest albo jakaś nieszczerość, albo kompleksy, albo coś po prostu ukrywa, tak? I u was może być takie samo poczucie, tak, że co, je, co, co jest grane. Mhm. No tutaj jest ryzyko jakiejś konfrontacji i wyjaśnień u was w tym miesiącu, jakby na to trzeba zwrócić uwagę. Mhm. U niektórych może być tutaj, ja widzę, że idzie taka energia, u niektórych jest chęć skończyć tą, ten związek. Nie znaczy, że on się skończy, że u was mogą być takie przychodzić myśli, że być może to lepiej skończyć, z tym się pożegnać. No, u niektórych tak. Albo u was, też ta karta mówi, po prostu odejdzie może jakaś karma, jakieś karmiczne sytuacje, co się powtarzało, to odejdzie, z tym się pożegnacie. Tak, no weźmiemy na wasze samopoczucie jeszcze. Weźmiemy na wasze samopoczucie. Wy dość tutaj wybieracie stabilną pozycję. Karta cesarzowa na was idzie. Wy, niezależnie od sytuacji, jesteście, nie wiem jak to powiedzieć, na, po, na poziomie, nie wiem czy tak się mówi. Trzymacie się swojej pozycji, jesteście pewni siebie, wyglądacie pięknie, czujecie się dobrze, znacie jakby swoją wartość. Bardzo piękna tutaj pozycja u was idzie. I zobaczymy, jak ta osoba będzie siebie wyrażać. Jak mężczyzna będzie siebie wyrażać. Co on będzie robić. No jakby tam nie było, być może tutaj wam wszystko się podobać nie będzie, ale mężczyzna będzie się starać. On będzie coś robić, no, żeby wy poczuliście siebie dobrze, żeby dać wam jakieś wsparcie, poczucie pewności. Jakby tutaj jakąś opiekę, jakąś ochronę mężczyzna wam będzie chciał zapewnić. Tak to wygląda. Dla tych, kto wybrał cztery. Bardzo wam dziękuję. Piszcie, co u was i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.